Czarodziejski Flet to spektakl dla dzieci stworzony na podstawie jednej z najsłynniejszych oper Mozarta. Opowiada o magicznej sile muzyki. Premiera spektaklu w najbliższą sobotę 15 listopada. Twórcy przedstawienia to nasi południowi sąsiedzi z Czech.
Jest to naprawdę taka fajna bajka, że w tom čase i Mozarta właśnie byla, si myslím, zrobiona jako naprawdę také fantasy, co známe dzisiaj z filmów i tak. I że byla bardzo popularna już ve svých časech a myslím, že je zase nejpopulárnější ze všeckých těch Mozartových oper.
W spektaklu nie zobaczymy klasycznych lalek, ale aktorów, których ruch sceniczny zastąpi marionetki czy kukiełki.
Chtěli jsme tak troška zrobić jakby takový teatr takových starých časů, prostě barokový. To, že najednou ta iluze, která je jako 2D, je zmalovaná a prostě najednou, že vlastně může být to samé cudo, jak také ty filmy, které pracují s bardzo takými novými a spółczesnými efektami.
Szczegółowe informacje na stronie www.teatrlalek.wroclaw.pl.